Witam, szybki wypad. Dzisiaj jest 16 marca, 7:30. O 7:11 zaparkowałem. Weszłem do lasu. W taki teren, gdzie w tamtym roku znalazłem dwie pary. Idę sobie na takim przejściem tu. Taka ścieżeczka. Ledwo co zeszłem z drogi, może 30 metrów pod drogą, a moim oczom okazał się taki piękny widok. Coś leży i to niemałe. W niedzielę był pierwszy świeży w tym roku. Strasznie późno. Nie mogłem się przełamać, ale w sumie ten też jest. Musi być świeży. Nie ma innej opcji. No i pięknie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O! Dwunastak. Ale pała. No. O kurwa. Nie wykształcił na doczniaka, ale <laughs> nic nie szkodzi. Kurde, dobre. Ponad 3 kilo. Taki grubas. Jesteśmy w koronie, ale patrzcie, jakie grube. Bajka, już go coś obgryzło. To przy takim to trzeba się to dobrze pokręcić. Może będzie coś leżało do pary. Pozdro na razie.